Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne barany w czytaniu ogólnym, miesięcznym na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane barany, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu, sierpniu. Po prawej tło tej sytuacji, to, czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia jakaś odrębna kwestia, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Moi kochani, zaczynamy sobie dziewiątką pentakli, królową mieczy, piątką buław. W tle siódemka mieczy, karta słońca, pazia kielichów i rada. Jaka rada? Jaka rada? Rycerz buław.
Czyli poniekąd wasza energia, bo energia ognia. Dobrze, moi kochani, rozpoczynamy wasze czytanie. Zaczynamy sobie od dziewiątki pentakli, od królowej mieczy i od piątki buław. Moi kochani, dziewiątka pentakli to jest karta inwestowania w siebie, zarówno w swoje umiejętności, w swoje kompetencje, w rozwój zawodowy. Bardzo często też jest to, <clears throat> zresztą zobaczcie, jak jest tutaj przedstawiona ta kobieta w tej karcie dziewiątki pentakli. Zresztą zazwyczaj jest to pokazane właśnie w ten sposób. Jest to kobieta, która jest bardzo ładnie ubrana i bardzo często, moi kochani, dziewiątka pentakli także jest to energia inwestowania w swoje dobre samopoczucie, zrobienia czegoś dla siebie, inwestowania w swój wygląd, ym, też skupienia się mo- dużo mocniejszego na sobie. Ta energia bardzo często na przykład mówi o tym, że postanawiamy coś kupić tylko dla siebie, tak? Postanawiamy odświeżyć swoją garderobę, kupić coś, dzięki czemu komfort naszego życia wzrośnie, dzięki czemu będziemy bardziej zadowoleni, tak? Jest to jakby też bardzo często to są inwestycje w jakość własnego życia i sprawianie sobie także przyjemności. Gdzieś mi się też bardzo mocno ta y, karta dziewiątki pentakli kojarzy z takim podejściem nie tylko samą ży- nie samą pracą, nie tylko samymi, samymi obowiązkami żyje człowiek, tylko warto też coś zrobić dla siebie. Y, karta też może mu oczywiście mówić o tym, że postanawiamy sobie na przykład pozwolić na jakiś wyjazd. Y, obok, moi kochani, mamy Królową Mieczy i dziewiątkę, przepraszam, i piątkę buław. Królowa Mieczy to, moi kochani, może być wasze nastawienie. Królowa Mieczy jest bardzo taka chłodna, analityczna, bazująca na faktach. Jest to też królowa, która potrafi być bardzo zdystansowana, bardzo asertywna, wyrażać swoje zdanie, bronić swoich opinii, bronić swoich racji. I tutaj może być ku temu powód, dlatego że ostatnią energią tutaj jest piątka buław. Piątka buław, moi kochani, jest to karta konfliktu, nieporozumień, przepychanek, pewnego chaosu. Karty tutaj mogą wskazywać raz. Jeżeli wokół was będzie się dużo działo, to wy będziecie starali się być, jeżeli to nie będzie chodziło o was, będziecie się starali być ponad to albo obok tego. Czyli przypuśćmy, że w pracy jest nie najlepsza atmosfera, inni współpracownicy mają ze sobą jakieś konflikty, to wy podchodzicie do tego na zasadzie nie moja sprawa, nie wchodzę w to, niech sobie gadają, tak? Niech sobie tam robią co chcą, byle mnie to nie dotyczyło. Natomiast karty też mogą wskazywać jeszcze jedną sytuację, w tym połączeniu kart szczególnie. Karty mogą mówić o tym, że wy w tym miesiącu możecie, w miesiącu sierpniu, bardzo mocno bronić swoich racji. Ktoś może próbować was, bo piątka buław to też jest bardzo często albo takie ym, jakby to powiedzieć, taka przepychanka o nic, tak? Albo czyje będzie na wierzchu. Ktoś może po prostu wam udowadniać, że będzie koniec końców na jego i wy najprawdopodobniej nie będziecie chcieli się na to zgodzić, tak? Bo Królowa Mieczy tutaj mówi hola hola, tak? Tak, tak łatwo, tak szybko na pewne rzeczy ci nie pozwolę, tak? Albo nie, żeby ci się nie wydawało, że będzie tak, jak ty chcesz. Jeżeli ja mam swoją opinię, swoje zdanie, Królowa Mieczy ma to do siebie, że ona walczy o swoje racje. Natomiast w połączeniu tych kart, karty mogą mówić o tym, że możecie też w tym miesiącu, bo to jest karta inwestycji, to jest karta y, takiego nastawienia analitycz-, analitycznego. Jeszcze jedna rzecz, bardzo mocna też Królowa Mieczy jest w argumentowaniu. Tak? To nie jest tak, że ona, wiecie, e, zaprze się i powie nie, bo nie. Ona bardzo często ma ku temu argument, ma ku temu powód. Natomiast ta piątka buław właśnie to jest karta nieporozumień i pewnego chaosu. E, karty też mogą wskazywać na to, że wy możecie w tym miesiącu też bronić jakichś swoich decyzji albo swojego in, em, wydatkowania, albo inwestowania pieniędzy. Może być tak, że jakieś wasze decyzje związane z, ze sferą finansową, z inwestowaniem, z wydatkowaniem pieniędzy komuś się po prostu nie spodobają, ale wy widać tutaj nie pozwolicie komuś zbyt dużo wyrażać opinii negatywnej na ten temat, dlatego że bardzo szybko też mm, Królowa Mieczy właśnie świadczy o tym, że mm, przedstawicie swój tok rozumowania, dlaczego takie, a nie inne decyzje zostały podjęte. Tak jak wcześniej powiedziałem, Królowa Mieczy oprócz tego, że jest bardzo asertywna, chłodna, to bywa też właśnie analityczna i ona e, też jest bardzo dobra, jeśli chodzi o uzasadnianie swoich wyborów, tak? O argumentowanie swoich decyzji. Natomiast tak jak mówię, e, ewidentnie widać, że w tym miesiącu może być sprawa, w której będziecie bronić swoich racji. Nie będziecie chcieli komuś pozwalać też, e, no tak, kłapać jęzorem w waszym kierunku. Natomiast jeżeli chodzi... I jeszcze jedna rzecz, o której tutaj pomyślałem, patrząc na te karty w dziewiątce pentakli, tak jak wcześniej powiedziałem już, to jest karta inwestowania w siebie. Karty mogą tutaj mówić, że możecie też w tym miesiącu, a tutaj jest karta pewnego konfliktu, albo czyje będzie na wierzchu, karty też mogą mówić o tym, że w, wy w tym miesiącu możecie chcieć walczyć o swój rozwój. Tak? Może być tak, że będzie szansa albo jakiegoś rozwoju w waszej firmie, albo jakiegoś awansu, albo tutaj na przykład mm, wzięcia jakiegoś projektu, będzie tutaj do ogarnięcia jakiś projekt i wy będziecie tutaj chcieli e, udowodnić też swoje znaczenie poprzez właśnie realizację czegoś. Tak? Bo tu jest karta rozwoju, to jest karta walki o swoje, natomiast to ostatnie to jest karta piątki buław, to właśnie karta konfliktu albo przepychanki z kimś.
Może być po prostu sytuacja, w której o jakiś swój rozwój będziecie musieli walczyć z kimś innym. Albo, przypuśćmy, udowadniać swoje kompetencje, albo konkurować z inną osobą. Dlatego mamy tutaj piątkę, piątkę buław. Natomiast tak jak mówię, Królowa Mieczy, jeżeli was ten temat dotyczy, ona potrafi być bardzo zdeterminowana. Natomiast jeżeli jej coś nie dotyczy, jeżeli ta piątka buław po prostu mówiłaby o ciężkiej atmosferze w, atmosferze w pracy, tak? O tym, że <clears throat> ludzie na przykład w waszym otoczeniu nie wszyscy ze sobą dobrze, um, dobrze się dogadują, to ta karta może mówić po prostu o tym, Królowa Mieczy ma też to do siebie, że ona jak ma po, poczucie, że coś jej się nie opłaca albo coś jej nie dotyczy, to ona po prostu odcina od siebie czyjeś, e, czyjeś przepychanki, tak? Czyjeś jakieś tutaj konflikty. Jeżeli chodzi o kartę, karty tła, tutaj też się dużo dzieje, ale w innym temacie, zdecydowanie w innym temacie. Królo, przepraszam, Paź Pentakli, karta Słońca i Siódemki Mieczy. Siódemki miecz, siódemka Mieczy jest to karta, ja to nazywam kartą złodzieja albo kartą manipulatora. Karta Słońca jest to karta szczęścia i karta jasności sytuacji, natomiast karta Pazia Kielichów jest to karta wyznań, karta emocji, karta y, też y, pokazywania swojej sympatii w czyimś kierunku. Karty tutaj mogą wskazywać na to, że mm, kogoś w waszym otoczeniu, kto się do was ładnie uśmiecha, w tym miesiącu zdemaskujecie, jeżeli chodzi o to, jakie ta osoba ma intencje. Bo popatrzcie, karta złodzieja, manipulatora, ujawnienie sytuacji, ujawnienie też y, poznanie się na czyichś y, wyznaniach, tak, na czyichś uśmiechach w naszym kierunku. Karty też mogą pokazywać, że ktoś w tym miesiącu będzie chciał zyskać w waszych oczach, ym, ale wy tą osobę rozgryziecie, jakie są powody tego, tak? Czyli przypuśćmy, macie ym, w pracy koleżankę, z którą na przykład nie najlepiej się dogadujecie. Yy, I też ta osoba zaczyna nagle w, w stosunku do was zachowywać się inaczej. A później okazuje się na przykład, że ta współpracownica ze względu na to, że na przykład jest konfliktowa, dostała ultimatum, że albo poprawi relacje z, ze współpracownikami, albo też zakończy współpracę, tak? Czyli bardzo często karty, te karty mogą wskazywać na to, że um, czyjeś ładne uśmiechanie się do was albo czyjaś próba zyskania waszej sympatii może wynikać z tego, że ktoś ma, szczególnie jest to pokazane właśnie w tej siódemce mieczy, tak? Czyli bardzo często, jako że jest to pokazane zazwyczaj jako złodziej, działa pod, pod, pod osłoną nocy, albo tak, żeby się nikt, nikt nie domyślił, tak? Próbuję jakoś sobie to tak zorganizować. Więc karty tutaj mogą pokazywać, że czyjeś uśmiechanie się w waszym kierunku, czyjaś serdeczność może być tutaj podszyta fałszem, to może też, ale ktoś może tutaj mieć jakiś inny interes.
Też mo- karty mogą mówić o tym, że ktoś może próbować od was coś uzyskać i, dzięki, i przez to tutaj e, jakby próbować e, mm, pokazywać wam swoją sympatię, jako, i może być to metoda e, takiej próby manipulacji właśnie wami. Tak? Czyli czyjeś tutaj pokazywanie swojej serdeczności może mieć drugie dno. Może być tutaj e, w siódemce mieczy jakiś cel. E, natomiast ja wam powiem tak, karta Słońca pomiędzy tymi dwoma energiami może wskazywać na to, że wy bardzo szybko kogoś rozgryziecie. Albo że będziecie bardzo słusznie w stosunku do tej osoby nieufni, tak? To też może być na przykład nagle, nie wiem, koleżanka jakaś taka wasza, tak? Z którą nie mieliście długo kontaktu i nagle ona wraca, tak? Postanawia tutaj, nie wiem, e, odnowić tą relację. Albo karty mogą mówić o tym, że ta osoba jest ciekawa tego, co się u was dzieje, albo też, że coś chce uzyskać, ale najprawdopodobniej nie będzie chciała pokazać swoich, e, swoich, e, swoich celów na początku. Jeżeli chodzi o kartę Rady, to jest to rycerz buław, wasza energia, energia działania, zdecydowania, ambicji, walki o swoje, zdeterminowania, pokazywania swoich możliwości, ale też, moi kochani, to, czego potrzebuje rycerz buław, to jest wolność. Tak? Więc karty tutaj mogą wskazywać na to, że oprócz tego, żeby być mocniej skupiany, skupionym na swoich obowiązkach, to też karty mogą tutaj wskazywać, szczególnie właśnie ta karta Rada, może tutaj wskazywać na to, że warto w tym miesiącu także, i to się tutaj pokrywa z tą dziewiątką pentakli, yy, zrobić coś dla siebie oczywiście to też, ale udowodnić sobie, że macie coś poza zobowiązaniami, tak, poza pracą, żeby zrobić coś tutaj, dzięki czemu poczujecie się wolni. Bo może być tak, że na co dzień jesteście, macie dużo obowiązków, jesteście przebodźcowani, tak? To jest troszeczkę w karcie Rycerza Buław też ucieczka od zgiełku codzienności. Jakby, przypuśćmy, taka sytuacja. Na co dzień, bo to może być taka zachęta w pracy, muszę robić to, co do mnie należy. Robić to jak najlepiej, bo karty też mogą wskazywać też, ym, karty mogą też wskazywać, że w tym miesiącu będzie coś do ugrania. Coś do udowodnienia. Dzięki swojemu zaangażowaniu w tym miesiącu możecie coś uzyskać. Nie wiem, czy to będą dodatkowe, mogą to być po prostu dodatkowe środki materialne albo możliwość rozwoju, tak? Natomiast yy, ta karta też może właśnie świadczyć o tym, że poza tym czasem, w czasie wolnym warto więcej czasu po pierwsze spędzać samym sobą, ale po drugie też yy, udowadniać sobie, że coś poza tą, tymi obowiązkami, tą pracą mam swojego. Tak? Coś, co sprawia, że czuję się wolnym. Bo przede wszystkim, tak jak wcześniej już powiedziałem, ten rycerz buław potrzebuje tej wolności, tej swobody.
Natomiast już podsumowując całość czytania na miesiąc sierpień dla Was, moje drogie barany, tutaj karty pokazują, że możecie chcieć zrobić coś dla siebie, zainwestować w siebie, czy to będzie inwestycja we własny rozwój, bo to się mocno tutaj zarysowuje, czy też może być to inwestycja po prostu, żeby zrobić coś dla siebie, tak, żeby może być to inwestycja zarówno w swoją garderobę, może być to inwestycja również w swoje dobre samopoczucie, albo też podwyższenie standardu jakości swojego życia. Coś, co na przykład do domu od dłuższego czasu planowaliście kupić, co w jakiś sposób ma sprawić to, że albo będziecie bardziej zadowoleni na co dzień, albo że ten komfort, stan- komfort, standard życia po prostu będziecie widzieli jako wyższy. Natomiast karty tutaj też pokazują, że wy w tym miesiącu będziecie bardzo chłodni i zdystansowani i też, moi kochani, może to wynikać z tego, że raz wokół was mogą dziać się różne przepychanki, w których wy nie będziecie chcieli brać udziału, tak? I będziecie mieli takie nastawienie na zasadzie nie moja sprawa. Jak nie muszę, to się nie mieszam. Ja w ten sposób nic na tym nie zyskam. I jeszcze karty mogą wskazywać w połączeniu z tą dziewiątką pentakli, że separowanie się od nie waszych spraw może wam się paradoksalnie przysłużyć, tak? Jakby pokazywanie, że jesteście ponad czymś, że jesteście w cudzysłowie mądrzejsi od osób, które, bo tutaj w piątce buław zazwyczaj to jest walka o, o rację, tak? Że jesteście mądrzejsi niż jakieś osoby, które tutaj stawiają na nieporozumienia, może wam się przysłużyć, ale karty także mogą tutaj pokazywać, że wy w tym miesiącu będziecie bardzo mocno bronić swojego zdania w jakimś temacie. Ktoś wam może po prostu udowadniać swoją wyższość, na co wy nie będziecie chcieli tutaj pozwolić. Albo ktoś będzie pokazywał, a ja mam większe kompetencje, mam większe doświadczenie, dlatego też jakieś, jakiś rozwój, jakieś zasługi, tak, jakieś dodatkowe środki materialne powinny zostać przyznane mi. Na co wy raczej nie będziecie tutaj skłonni przystać. Ale pamiętajcie, Królowa Mieczy to nie jest tylko powiedzenie tak, bo tak, albo nie, bo nie, tylko to jest argumentowanie swojego stanowiska. Jeżeli chodzi natomiast o tło, bardzo mocno tutaj zarysowują się czyjeś niezbyt uczciwe, czyste zamiary. I też w karcie Słońca wasze rozeznanie sytuacji, zyskanie. Karty też mogą po prostu pokazywać to, że ktoś będzie wam próbował jak, jakby pokazywać swoją serdeczność, trochę tak mydlić oczy, ale wy to bardzo szybko rozeznacie. Też karta Słońca to jest karta zadowolenia. Raz, możecie być zadowoleni, że zobaczycie czyjąś prawdziwą twarz. Dwa, możecie się cieszyć, bo będziecie e, wiedzieć, że ktoś tutaj ma jakiś ukryty cel i będziecie po prostu w duchu się trochę śmiać, tak? Ta osoba próbuje mnie tutaj zmanipulować, a ja wszystko wiem. Dlatego też tutaj Paź Kielichów może mówić o tym, że no tutaj o jakichś wyznaniach, o jakichś tutaj próbach zyskania w waszych oczach, pokazania swojej sympatii. Karty też mogą mówić o tym, <clears throat> że możecie, tu jest pokazany jako mężczyzna, zazwyczaj zresztą w siódemce mieczy jest pokazany jako mężczyzna, może być tak, że uzyskacie, znaczy inaczej, usłyszycie jakieś wyznania, ale wy będziecie wiedzieć, dlaczego one padły. Tak? Będziecie znać e, um, cel, dlaczego ta osoba tutaj próbuje um, w jakiś sposób wam się przypodobać. Jeżeli chodzi natomiast o kartę Rady, jest to rycerz buław. Rycerz buław jest energią po pierwsze działania dla swojego rozwoju, bo to jest osoba zazwyczaj bardzo ambitna, charyzmatyczna, która też potrzebuje, um, zresztą to jest wasza energia i też bardzo mocno mi się kojarzy z, ze zodiakalnym baranem. Jest to też, moi kochani, energia takiego samorozwoju, potrzeby samorozwoju. Natomiast drugie znaczenie jest takie, że ten, ten rycerz buław właśnie potrzebuje tej wolności i karty mogą tutaj wskazywać, że poza obciążeniem obowiązkami, tak, różnego rodzaju zobowiązaniami, karty tutaj pokazują, żeby robić coś dla siebie, żeby sobie udowadniać na bieżąco, że też macie w swoim życiu te, coś do powiedzenia i jesteście i możecie sobie też pozwolić na pewną wolność w swoim życiu. To też, moi kochani, rycerz buław może tutaj wskazywać, że warto by było pomyśleć nad, um, nad pracą na własny rachunek, jeżeli tego nie robicie. Natomiast jeżeli chodzi, jeszcze jedna rzecz, jeżeli e, macie tutaj swoją działalność, karty mogą tutaj mówić o pewnych inwestycjach w, we własną działalność, we własną firmę. I jeszcze jednej rzeczy, karty mogą tutaj wskazywać, że możecie, nie wiem, czy, czy chodzi o jakiegoś kontrahenta, o jakiegoś klienta, ym, ym, może tutaj być problem, zresztą to tutaj się też pokazuje w siódemce mieczy, może być tutaj problem w tym, że jakiś kontrahent albo właśnie jakiś klient um, będzie miał problem z jakąś płatnością i wy będziecie jakby musieli tutaj o to zawalczyć, tak? Będziecie musieli tutaj e, tą sprawę załatwić. Karty też mogą wskazywać, jeżeli macie swoich e, pracowników, mogą tutaj wskazywać na to, że ktoś może próbować <clears throat> w piątce buław um, um, pokazać wam, że będzie bardziej niezależny niż wy tego oczekujecie. Tak? Może tutaj próbować w jakiś sposób pokazywać, że też ma coś do powiedzenia w waszej firmie, natomiast karty tutaj mogą wskazywać na to, że może to robić w sposób, który wam się nie będzie podobał i będziecie bardzo szybko chcieli tą osobę sprowadzić na ziemię i pokazać, kto tutaj rządzi. Moi kochani, moje kochane barany, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.